Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o tym, dlaczego tak teraz altcoiny nie rosną, skoro przecież Bitcoin idzie do góry ciągle i kiedy te altcoiny mogą nam zacząć rosnąć tutaj na bazie moich wskaźników, ale też samego cyklu rynkowego. Także myślę, że ten odcinek będzie całkiem ciekawy. Wczoraj mieliśmy flash crash, tak, to jest znowu spadliśmy około piętnaście procent na Bitcoinie, zaraz sobie to wszystko porównamy i o tym powiemy. Generalnie ja na tym kanale skupiam się na takim długoterminowym podejściu do kryptowalut, ale też często robię update'y z tym związane, także jak szukasz takiego właśnie kanału, no to polecam ci go zasubskrybować tak, żeby być na bieżąco, no bo czasem jest tak, że ktoś obejrzy jakiś tam film sprzed miesiąca i mówi: Łukasz, ale mówiłeś, że będzie tak, a ja wtedy powiem, no ale czy oglądałeś update sprzed tygodnia? On mówi, no nie. No właśnie, więc żeby takich sytuacji uniknąć, no to polecam ci ten kanał tutaj zasubskrybować. I zanim do tego przejdziemy, no bo teraz będę mówił, tak, kiedy w te altcoiny faktycznie, kiedy one zaczną rozkwitać i robić wam te iks dziesięć, iks dwadzieścia, to w ogóle musicie wiedzieć, w jakie altcoiny wejść. No i tutaj mogę polecić na naszym Discordzie darmowym Dawidka. On ostatnio robił podsumowanie, gdzie jest on tutaj z nami od trzech miesięcy, to jest nasz jeden z najlepszych traderów i tak naprawdę skuteczność jego, ja wiem jak to brzmi, nierealnie, ale jest na razie na poziomie stu procent. I tutaj nawet patrzcie na te emotki, które ludzie go kochają, bo każdy jego trade od trzech miesięcy wchodzi, wchodzi, wchodzi. Nie robi ich jakoś często mega, bo tak naprawdę w trzy miesiące dał chyba trzydzieści parę trade'ów, także powiedzmy tam jeden na trzy dni, jeżeli dobrze liczę, ale wiecie, nie chodzi o ilość, tak? Chodzi o jakość. I też jakby, żeby jakby to udowodnić, tutaj w zakładce naszej rezultaty V I P mamy ludzi zadowolonych, śledzących między innymi właśnie jego zagrania. Jak tutaj widzicie, Dexter dużo plusów, S, nie wiem jak tam się on nazywa, też dużo plusów i generalnie tutaj ludzie faktycznie go sobie bardzo zachwalają. I jedyna rzecz, którą musicie zrobić, żeby tutaj sobie na tego V I P-a za darmo dołączyć, to jest po prostu to, żeby sobie założyć konto na giełdzie Bybit z tego linka w opisie. To jest moje jedyne partnerstwo na tym kanale, jakoś tutaj nie chcę być jakimś, wiecie, specjalnie naganiaczem, bo wszystkie współprace, czy to projektowe, czy to jakieś inne, po prostu odpulam, a chociaż mógłbym mieć naprawdę z tego dużo tysięcy dolarów miesięcznie, to nie chcę. A w takiego Bybita realnie wierzę, że jest to najlepsza giełda, sam tylko z niej korzystam i po prostu ją lubię, dlatego polecam ją wam. Czy to na start, czy po prostu jakby zamienić, nie wiem, waszego, co tam możecie korzystać, Binance'a, O K X-a na giełdę Bybit. Tym bardziej, że teraz jest promocja i macie do trzydziestu tysięcy dolarów za pierwszy depozyt, tak? To jest bardzo fajne. Jako że jestem największym partnerem Bybita w Polsce, macie jeszcze niższe prowizje niż jakbyście zrobili te konto bezpośrednio na stronie Bybita. Moje wskaźniki, comiesięczny airdrop, właśnie dostęp do, do tego V I P-a, turnieje, darmowy kurs od nas i tak dalej, więc myślę, że generalnie się opłaca. Dobra, link macie w opisie i my sobie może zacznijmy dzisiaj, od czego sobie tu możemy zacząć.
Po prostu powiedzmy sobie w skrócie, co stało się wczoraj. No więc generalnie tak, jakby zawsze każdy pisze, kiedy korekta, kiedy korekta, a jak ta korekta w końcu następuje, tutaj spadliśmy sobie tak od tego naszego, no all time high zostało wybite, na tej ledwo, ledwo myśmy je pokonali i tak naprawdę w ciągu paru godzin spadliśmy o piętnaście procent. Potem już to jakby odbiliśmy, ale to była naprawdę zdrowa, powiem wam, korekta. Bo znowu, tak, jeżeli teraz sobie zmienimy time frame na świece jednodniowe i porównamy te korekty, które były wszystkie w perspektywie tego jednego czy nawet półtorej roku, to widzimy, że tutaj na przykład, tak, E T F correction dwadzieścia procent. Tutaj, nie wiem, idźmy dalej, to była jakaś większa dziesięć procent, ale tu też jest jakaś większa od tego momentu może dwadzieścia procent, tak? O, tu też była jakaś większa, dwadzieścia dwa procent. Jakby generalnie chodzi mi o to, że ten flash crash, który tutaj się wydarzył, on naprawdę faktycznie poczyścił sporo tych ludzi longujących i shortujących, bo no tylko te spadki o te szesnaście procent, nie, że to były prawie dorównujące, tak, tym dużym korektom z zeszłych miesięcy, to i tak dużo ludzi zostało zlikwidowanych. I to nie tylko jeżeli chodzi o Bitcoina, bo te spadki, jeżeli chodzi o jakieś tam inne kryptowaluty, altcoiny mniejsze, były dużo większe. Na przykład ja wczoraj przez chwilę byłem minus pięćdziesiąt tysięcy dolarów na Jupiterze, którego ciągle trzymam i który już mnie bardzo bolał, bo też właśnie do czego teraz zmierzam, przez to, że tak ładnie tutaj te dźwignie zostały poczyszczone, to tak naprawdę zresetowały nam się znowu te funding rate, tak? Dla osób, które nie wiedzą, co to jest, to jest tak, że generalnie na giełdach, jak grasz na dźwigni, to płacisz albo też zyskujesz, y, co osiem godzin tak zwany funding rate, tak? Czyli jakby, no na hossie to jest tak, że jak longujesz, to, to, naj-, to najczęściej płacisz, a jak shortujesz, to jakby zyskujesz, tak? Jakby ten kapitał przepływa z jednych do drugich i na przykład, y, no nie wiem, teraz to jest zero przecinek zero pięć procent, tak? Czyli na dźwigni razy jeden płacisz zero przecinek zero pięć procent swojej pozycji, no ale ludzie nie mają tej dźwigni razy jeden, mają razy dziesięć, dwadzieścia. Nie wiem, jakbyś miał na, na przykład dźwignię razy dziesięć, to płacisz co osiem godzin teraz pół procenta zatrzymanie pozycji na Bitcoinie. Co osiem godzin, tak? Czyli jakby co dobę półtorej procenta, czy tam półtora. Teraz to już jest generalnie mega mało, tak? Na przykład na takim Jupiterze przez jakiś czas było to zero przecinek dwa w tej wersji bazowej plus dźwignia. Także nie wiem, tam ludzie mogli dwa procent co osiem godzin płacić na przykład, tak? Na jak, jak mieli większy dźwignię. Także to już było naprawdę ogromny funding rate. I oczywiście jakby jak ktoś grał w stronę przeciwną, no to te dwa procent na przykład zyskiwał, tak? Co te osiem godzin, wiecie, o co chodzi. Ale to nie jest tak, że to giełda zawsze pobiera. No i w końcu jakby te likwidacje do nich doszło, tak? Czyli tutaj naprawdę myśmy sporo tych likwidacji zlikwidowali, masło maślane. I jak widzicie, tutaj było ich bardzo dużo. Jeszcze raz zobaczmy, ile tak naprawdę w ciągu Tych powiedzmy dwunastu godzin albo nawet dwudziestu czterech godzin ponad miliard dolarów w likwidacjach, także to jest naprawdę ogromna, ale to ogromna suma. Co to świadczy, tak? Dobrze, bo już faktycznie ten rynek był przelewarowany, no i takiego, do takiej czystki musiało dojść. Jak chcesz sobie pewnie zwrócić uwagę, no to ta czystka też była niedawno, tak? Tutaj była taka świeca, taka siup, jakbyśmy dojechali do tych sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów i potem znowu w dół. Takie czystki będą coraz częściej, a to, że ja też przewiduję, tak, że to będzie super cykl taki, wiecie, że tam będziemy naprawdę, to będzie, nie że super cykl pod względem długości, ale jakby intensywności. Też się fajnie łączy z tymi moimi teoriami, o których już się nie chcę powtarzać, bo mówię o tym w każdym odcinku, ale wiecie o co. Także takie czystki, ludzie, wiecie, bardzo tą dźwignię, nie wiem czemu aż tak ją lubią, będą po prostu zdarzały się coraz częściej w miarę jak będziemy wschodzić coraz wyżej. Ale dobra, powracając do, do tego konkretnego wykresu, to jest znów się rozgadałem. Co tutaj z niego możemy wywnioskować? No więc generalnie ja, tak jak mówię od ciągle, jestem bardzo bullish na Bitcoinie, tak? Jakby jestem naprawdę bardzo byczy na Bitcoinie i tak naprawdę od tego czasu shortowania E T F-a, jak sobie spadliśmy z tych czterdziestu dziewięciu tysięcy do trzydziestu ośmiu i pół, tutaj to myśmy na czterdziestu jeden, zamknąłem swojego shorta, informowałem was o tym na moim Telegramie, w ogóle link macie w opisie, polecam wam tam być, tam jest po prostu więcej niż na YouTubie. Tutaj sobie z niego wyszliśmy i potem już lecimy same, same longi, po prostu rynek jest bardzo bullish. Ale wracając do tego, bardzo ważną strefą jest tutaj ta strefa na poziomie sześćdziesięciu czterech tysięcy dwieście. Tutaj też jest nasza zero pięć po Fibonacci. No i jeżeli faktycznie kilka świec, uwaga, dziennych zamkniemy nad tym poziomem, no to możemy spodziewać się kolejnych i to kolejnych wzrostów. Jak spadniemy, to faktycznie ta korekta może się jeszcze pogłębić. I teraz dokąd? Bo według mnie taki maks, gdzie i tak to byłaby ciągle zdrowa korekta, tak? Nie możemy tego sobie wykluczać, to i tak ciągle jest zdrowa korekta do tych pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Myślę, że w razie W możemy spokojnie tam sobie dojść i nie panikować. Oczywiście nie twierdzę, że tak będzie, ale chodzi mi o to, że jak tam byśmy, na przykład, nie wiem, jak, jakby się zaczęły teraz spadki i byśmy tam sobie poszli, na przykład widzimy tak, że trzy świece dzienne zamykają się pod tym poziomem, widzimy, że ten rynek faktycznie jest coraz słabszy, ten wolumen sprzedażowy jest tutaj coraz mocniejszy. Tutaj jakby bez problemu tu możemy sobie ustawić jakieś ordery na, na zakup, bo jeżeli byśmy tutaj doszli, to jest faktycznie dobry moment na akumulację altcoinów. No i teraz idąc dalej, tak, bo jeżeli o altcoinach mowa, no to mówiłem tutaj o tej dominacji Bitcoina. Teraz jesteśmy na świecach jednomiesięcznych i co one nam mogą powiedzieć? Jakby ja czasem dosłownie na niektórych tylko parach walutowych korzystam sobie z tych tutaj wskaźników, tak? No i generalnie tutaj ten wskaźnik, jakby akurat, akurat ten zielony, to kiedy kupować, działa na większości par bardzo fajnie, aczkolwiek ten, kiedy sprzedawać, tam kiedy faktycznie ta dana para ma lecieć w dół, no czasem pozostawia wiele do życzenia, aczkolwiek na innych parach, na niektórych się faktycznie fajnie sprawdza.
I tak jest też właśnie w przypadku tej Bitcoin Domination, tak? Czyli przypomnijmy sobie dla nowych osób, jeżeli dominacja Bitcoina, tak? Czyli jakby jego ważność na rynku idzie w górę, no to jakby jest on po prostu lepszy od altcoinów, altcoiny tak nie rosną, no bo cały rynek skupia się po prostu na tym, żeby pompować tego bitcoina, a teraz wiemy, bitcoin pompuje, dlaczego? No bo jest halving za niedługo i ta narracja jest taka, wiecie, głównie bitcoinowa, no bo jest halving i tyle, tak, za niedługo, jakby ten halving sobie musi minąć i tak dalej. Ale generalnie to, co możemy już zauważyć po wykresie, to to, że te wskaźniki, czyli o, ten pomarańczowe kreski, mówią nam o tym, że w kolejnych miesiącach będzie ta dominacja bitcoina maleć. Tak to było tutaj, tak to było na przykład tutaj na piku w dwa tysiące dziewiętnastym, tak, przez jakiś tutaj czas palimy się i potem idziemy sobie w dół. Na początku o siedemnaście procent, to było takim pierwszym altcoin seasonem, a potem główny altcoin season był tutaj, gdzie poszliśmy sobie w dół o pięćdziesiąt procent właśnie na Bitcoin Domination i tutaj był mega altcoin season, po prostu altcoiny wywalały w kosmos jak chore. I teraz mamy to samo. Od paru miesięcy tutaj znowu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódmy miesiąc pod rząd tego, jak faktycznie ta presja na to, taka bardziej sprzedażowa, żeby ten Bitcoin Domination sobie spadł, coraz bardziej wzrasta, chociaż faktycznie idziemy ciągle w górę sobie na tym Bitcoin Domination, tak? Ale to nie jest nic strasznego, tak samo było tutaj, tak? Się już to zaczęło palić przedtem, przedtem, szliśmy w górę, w górę, w górę, dopiero potem była jakaś większa korekta, także pamiętajcie, że ja tutaj jak wam pokazuję tam jakieś wskaźniki, czy o, o czymś mówię, tutaj najczęściej mam ten taki na myśli time frame długoterminowy, tak? To nie są na świece, nie wiem, godzinne, bo równie dobrze mogę wam po prostu powróżyć z kart, takie mam nastawienie do rynku, jeżeli chodzi o jakiś tam day trading. Tutaj możemy faktycznie dużo rzeczy wyczytać i też jak tam już zwykłem powtarzać, zazwyczaj jest tak, taki mój cytat, że z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy przewidzieć to, co zdarzy się w długim terminie, ale z małą dozą prawdopodobieństwa możemy przewidzieć to, co stanie się w krótkim terminie, jednakowoż i tak większość osób wybiera tą drugą opcję, tak? Także oni i tak wolą się na tym krótkim terminie skupiać, bo są chciwi, łakomi na kasę i tam się nie chce czekać. No a to znowu wszystko sprowadza się do tych podstaw inwestowania, czyli właśnie cierpliwość, tak, i czekanie, to jest podstawa, więc albo to zaakceptujecie, albo będzie po prostu tracić pieniądze i innej opcji nie widzę. No i też odnosząc się do tego, to bardzo tutaj o podobne rzeczy mówił właśnie Mike dzisiaj na naszej arenie tradingu. Generalnie to jest taki nasz jedyny też płatny produkt, czyli taki nasz mentoring roczny, czyli dajemy wam różne wskazówki tego, jak rynek może wyglądać, ale też również nie tylko, bo mamy spotkania już w cenie, integracje, live'y, tutaj mamy naprawdę dużą ekipę, tutaj też jest ten Dawid, który jest na Discordzie, tu jest go jeszcze więcej, daje nam więcej sygnałów, ten Dawid, który tutaj go chwaliłem. No i to jest takie bardzo u nas ta arena tradingu bardzo limitowana, dosłownie tam otwieramy tylko nabór parę razy w roku, tutaj nie chcemy mieć wielu osób, po prostu chcemy mieć osoby jakościowe. Tam też pewnie nabór, ostatni był w listopadzie chyba i pewnie kolejny otworzy się jakoś w kwietniu, także możecie być jakby, wiecie, stay tuned, jak się to mówi po angielsku. To, co tutaj Mike dzisiaj napisał, bo dosłownie to było pół godziny temu, ja też to nagrywam o piętnastej, więc niedawno, że w mojej opinii Bitcoin jest bliski złapania nowego, większego kanału i wejście w stan wyciszenia. I myślę, że nie zobaczymy nagle w kolejnych dniach pompy tam do osiemdziesięciu tysięcy dolarów, a jeżeli to nastąpi, to altcoiny na pewno nie skorzystają na tym. To będzie po prostu kontynuacja obecnego trendu w takim przypadku. Natomiast, co ważne, spekuluje on, że kolejne tygodnie i miesiące będą bardzo korzystne dla altcoinów. Niech pompa z tych ostatnich dni memecoinów wam uzmysłowi, o jakich wzrostach tutaj możemy mówić, tak? I to będzie absolutny pokaz fajerwerków. Ethereum i altcoiny zrobią robotę. I swoją też drogą szczyt hossy dla Bitcoina przewiduje on tam do tych, do tej kwoty, czyli tam iks trzy od obecnego poziomu i to też dlaczego te mocne projekty nie mają zrobić więcej, tak? Potęga hossy naprawdę ciężko jest prognozować, jeżeli chodzi o inne monety niż Bitcoin i Ethereum, ale jestem nastawiony naprawdę byczo dla altcoinów, nie? No i ja się z tym kompletnie zgadzam i to też właśnie jest mniej więcej powód, który właśnie tutaj na tym danym wykresie wam omówiłem. I jeżeli tak, chcecie sobie jakby faktycznie zmaksymalizować, tak, te wasze jakby zyski na tej hossie, bo tak jak powtarzam, to naprawdę może być stosunkowo dużo bardziej korzystna hossa i taka wzrostowa we wzrost. Teraz to też widzimy zresztą na samym Bitcoinie, także pobiliśmy pierwszy raz w ogóle w życiu A T H przed halvingiem. Jakby pomyślcie sobie, co to znaczy, tak? Także jeżeli chcecie to, to wszystko zmaksymalizować, to po prostu nie opłaca wam się tracić pieniędzy na jakieś wydawanie prowizji na giełdach, tak? Teraz tutaj mam taki symulator, powiedzmy masz tysiąc dolarów na winrate, na strategii, ona generuje ci sześćdziesiąt procent jakby zagrań, które są zyskowne, na dźwigni razy pięć przy ilości stu trade'ów. Na takim Bybicie masz na plus w tej strategii tysiąc osiemset czterdzieści pięć dolarów, ale już na przykład na, nie wiem, Bybicie masz trzykrotnie mniej, a na przykład na Coinbase w ogóle strategia, która działa, byś był na zero, tak? Dlatego tak ważne jest tradowanie na dobrej giełdzie. No i tak jak mówiłem, tak? Ja polecam Bybit i z mojego linka, który jest w opisie, to jest pierwszy link w opisie, masz jeszcze niższe prowizje, dlatego, że jestem jednym z największych partnerów w Polsce, także to jest mega ważne. Do tego też, tak jak mówiłem, masz darmowy dostęp do naszej Akademii Kryptowalut. I to jest taki nasz projekt, gdzie tak naprawdę przez całą bessę go robiliśmy, gdzie masz swojego asystenta konta, jest wszystko za darmo, jak jesteś od nas z refa i takie po prostu, żeby ci utrwalić te podstawy tradingu, tak, żeby nie być chciwym, cały jest o tym właśnie kurs, trwa on dwadzieścia jeden dni od naprawdę dobrych osób w Polsce, do tego też dochodzą sesje tradingowe, to wszystko za darmo, także właśnie wsparcie tak merytoryczne zyskujesz i tak dalej, i tak dalej. Tutaj też współtworzyłem, także no polecam, polecam, po prostu dajemy ci mnóstwo wartości, a to i tak jest najlepsza giełda, tak? Jakby przejdź sobie z tego Binance'a, wiesz, Binance i tak jest monopolistą i po prostu oni już nie, ma, nie mają takiej motywacji, żeby jakoś ściągać ludzi, tak, do siebie, bo i tak są najwięksi. A Bybit, jako że jest giełdą top dwa, dążą do tego piedestału i po prostu dają masę wartości osobom, dużo więcej od Binance'a, bo im zależy, żeby się rozwijać, żeby może kiedyś ich pokonać, tak? I tutaj właśnie, no, te bonusy za pierwszy depozyt, te bonusy ode mnie, unikalne, inne jeszcze, no po prostu jest warto I tyle. I teraz tak, idąc sobie dalej po raz kolejny, to o czym chciałem powiedzieć jest też to w sumie, o czym tutaj pisał Mike, bo ja też jakiś czas temu robiłem tutaj recenzję projektu, który dopiero wychodzi, projekt Padre. Teraz oni mają taką zwaną sobie przedsprzedaż na tak zwanym Fjordzie. To jest strona, gdzie tutaj nawet można, widzicie, spekulować sobie, nie? Że nie wiem, na początku to jest tak jak na listingu, ale przed listingiem. To jest też w sumie dla mnie coś nowego, ale ten projekt właśnie dopiero wychodzi. To jest taka nakładka na, na Uniswapa, że zamiast tego, tak, że nie wiem, tutaj musisz na tym Uniswapie, o, masz taki widok i w sumie nic tu nie widzisz, tak? A dzięki Padre masz widok jak na zwykłej giełdzie, możesz sobie ustawiać tutaj, nie wiem, stop lossy, take profity, limit ordery, jest po prostu zupełnie bardziej ciekawe na każdym coinie, którego po prostu, który jest na Uniswapie, tak? Też planują wychodzić na jeszcze inne giełdy, więc po prostu fajny, przydatny projekt. Teraz właśnie się tutaj mają taką przedsprzedaż na tym Fjordzie, która jest wypuszczana przez tak zwanych bonsai. No i to jest też dla mnie nowe, jak mówię, ale z tego, co już się dowiedziałem i z tego, co widzę, jakby bonsai to jest taka jakby, powiedzmy, firma w cudzysłowie, która sobie wzięła właśnie ten też projekt, czyli ten Padre pod swój patronat i ten Bonsai ma jakby takie najbardziej successful projekty, które tutaj wychodzą, które potem robią najlepsze wyniki. To jest właśnie zawsze pod tym patronatem tego Bonsaia. Także no tylko mówię, tak, że po prostu takie coś jest. Jakoś nie chcę was tutaj naganiać, że tutaj kupcie na tym, no bo to jest znowu tak, że widzicie, to jest ta cena ruchoma, tak? Możecie kupić po tej cenie, nie wiem, tam dziewięciu centów, potem ona wzrośnie do trzynastu centów, a może w ogóle na listingu być tak, że już faktycznie ten listing wyjdzie, że albo cena od razu poszybuje w górę, tutaj by wam się opłacało o wiele bardziej kupić, a może być też tak na listingu, że pójdzie w dół i na samym listingu po prostu będziecie mieli lepszą cenę niż tutaj, tak? Także jakby nie namawiam na siłę, po prostu mówię, że jest taka opcja, że jest takie coś, że mają tutaj dobry ten patronat, powiedzmy, pod sobą tego bonsaja, aczkolwiek to jest spekulacja, nie da się ukryć, tak? To jest spekulacja, kupując tutaj możesz kupić po gorszej cenie niż na listingu i odwrotnie, więc nie namawiam, po prostu mówię, że jest taka opcja i mówię, że ten projekt, ja w niego sam inwestuję. Jeżeli projekt ma zastosowanie, tak, a tutaj no, przydaje się to, no to po prostu to jest już najważniejsza część, że się może monetyzować, bo jest, no, bo jest mnóstwo takich projektów, wiecie, wydmuszek, co tam mówią, że no coś tam zrobimy, a potem nic nie robią i tylko hajs zbierają. Także no dobrze, że to jakby działa na razie i jest fajnie. Więc tutaj takie mam po prostu podejście. Słuchajcie, idąc dalej, coś ciekawego chciałem wam pokazać, tak? Zawsze tutaj wam pokazuję takie te dane historyczne, jeżeli chodzi o jakieś tam S P pięćset, o te indeksy duże, no bo to też ma ciągle coraz większy związek po prostu z rynkiem kryptowalut. Kolejna właśnie taka rzecz, że jak, jak pewnie wiecie, rok dwudziesty czwarty jest rokiem elekcyjnym w Stanach, czyli będą wybory na jesień, na listopad. Jest ciekawa korelacja, że patrzcie, zazwyczaj jak jest właśnie ten U S Presidential Elections, to to jest jakaś tam porównanie, że tam coś tam equity fundy spływają w miliardach i to tam się łączy z tym, że generalnie rynek rośnie. No tutaj chcę takimi słow-, prostymi słowami, bo to nie ma co, wiecie, tam na siłę wam mówić jakimś, wczoraj jak nagrywałem z takim Biniem odcinek i ludzie pisali, że czy można mniej gadać tym grypserskim slangiem traderskim.
W sensie, że tam takich pojęć używał, że ja nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Więc po prostu prostymi słowami, no coś tam spływają miliardy dolarów w czasie tej elekcji i generalnie rynek wtedy idzie w górę, tak? Tu macie porównanie, jak to wyglądało na przestrzeni wcześniejszych lat. No i tutaj tak właśnie mamy, że five year rolling percentage, no, że potem rynek idzie po prostu do góry, tak? Jak właśnie to się idealnie łączy z tym, że spływa ten kapitał i tutaj mówią, że nie ma jakby tej sezonowości, ale jakby scheduled flow, że ten jakby kapitał wpływa co jakiś właśnie czas, co łączy się jakoś z tymi elekcjami. No i teraz on znowu jakby sobie tutaj spływa. Tu nie ma jeszcze odświeżonego, ale jakby znowu sobie spływa i faktycznie, że to daje nam obraz, że ten rok znowu może być bardzo dobrym rokiem. Tak, tak samo jak też wam pokazywałem tam inne jakieś tam dane, to też mówią one o tym, że w takim objęciu makroekonomicznym ten rok będzie bardzo dobry, jeżeli chodzi o rynek indeksów, kryptowalut, nieruchomości i tak dalej. I znacie mój plan, w sensie pewnie stali widzowie znają, że ja cashuję się z kryptowalut w tym czwartym kwartale dwudziestego piątego roku, bo tutaj też według cykliczności w tym czwartym kwartale, czyli tym zielonym roku trzecim, tutaj gdzieś zawsze po prostu byliśmy na all time high, tak? No i też ludzie mówią, że Łukasz, coś tam cykliczność, teraz ona już nie działa, bo pobiliśmy nasze all time high przed halvingiem. No ale to są dwie inne rzeczy, tak? Jakby cykliczność a halving, co to zmienia tak naprawdę, że pobiliśmy i już cykliczność nie działa, nie? Jakby ja odbieram cykliczność tak, że jest dołek tutaj, za cztery lata, czy tam za trzy lata jest górka, potem znowu jest rok spadków, tak? Że ja cykliczność odbieram tak, że w pierwszym roku najbardziej rośnie Bitcoin, bo jest najbezpieczniejszym aktywem po tych spadkach, a ludzie się boją, w drugim roku większe alty, w trzecim roku małe alty i to się zawsze też sprawdza, tak? Rok do roku, także nie słuchajcie tych osób, co mówią, że tam u, było już all time high przed halvingiem, już y, się cykl skraca i nie ma cykliczności. Jakby nie rozumiem, to są dwie inne rzeczy, nie? No i co? Jak sobie spojrzymy na Fear and Greed Index, no to w końcu on nam troszeczkę osłabł, bo tutaj mamy poziom siedemdziesiąt pięć, wczoraj był dziewięćdziesiąt, co tak naprawdę, jak sobie spojrzycie, poziom dziewięćdziesiąt był tylko na all time high poprzednim i tym jeszcze poprzednim. Także widzicie, jaka tu jest euforia na rynku, co nie? Mega duża. No i to znowuż ma związek z tym osiemnastoletni cykl nieruchomości, tak, który jakby przewiduje nam większe globalne recesje, które są mniej więcej co osiemnaście lat. Ja sobie taką książkę kupiłem, która właśnie o tym mówi, że autor od dwustu siedemdziesięciu lat wstecz opisał każdą recesję ze Stanów, która wiecie, jak teraz jest też rynek coraz bardziej zglobalizowany, też się przekłada na wszystkie inne rynki światowe, wcześniej to było tylko w Stanach. I mu wyszło, że właśnie jest ona co osiemnaście lat, mniej więcej, tam opisuje każdą z nich, bla, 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 bla. Generalnie kolejna z nich ma być właśnie na przełomie dwudziestego piątego szóstego roku. To też idealnie łączy się z cyklem na Bitcoinie, z cyklem na innych rzeczach, z tym, że to już coraz więcej Polaków też zaczyna narzekać na to, że nieruchomości są za drogie, bla, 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 bo no faktycznie to już jest ta faza tutaj, tu już jakby jest zdeaktualizowane, jesteśmy już gdzieś tutaj, że one będą jeszcze coraz droższe, ta bańka będzie się napędzać, fliperzy będą mieli mokro w spodniach i tak dalej, aż w końcu do momentu, gdzie wszystko runie gdzieś od tego momentu. Także póki co będzie faktycznie ten super cykl i wszystko będzie dobrze i ja tutaj po prostu to sprzedaję, to też się idealnie łączy z tym, co wam tutaj pokazuję, dlatego tam nie mówcie, że cykl się skrócił, bo jest A T H T przebite, bo to, bo to jakby No, to, co? Wiecie, o co chodzi? No jakby <laughs> ja w sensie nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, bo ja też nie wiem, o co chodzi tym osobom, ale ro- rozumiecie mnie. No, dobra, to tyle w tym odcinku. Dziękuję za wysłuchanie, bardzo miło mi i to wszystko. Dziękuję, pa pa.